Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku 1% lepszy.
A dzisiaj porozmawiamy o przygotowaniu do zawodów. Jeżdżąc na zawody bardzo często przewożę rower w środku auta, nie na dachu. Zresztą nie mam relingów dachowych i bagażnika. Dlatego też przed włożeniem roweru, to jest akurat gravel, ściągam przednie koło, co zajmuje ułamek sekundy. Pamiętam zawsze o ośce, żeby wkręcić, wtedy mam gwarancję, że jej nie zapomnę. I pakuję rower do środka.
Oprócz spakowanego roweru w samochodzie powinniśmy pamiętać o komplecie innych potrzebnych rzeczy, takich jak pompka stacjonarna, która na pewno przyda nam się przed sprawdzeniem odpowiedniego ciśnienia przed startem. Numerki startowe. Jeżeli bierzemy udział w kilku seriach wyścigów, na przykład maratony albo jakieś inne wyścigi szosowe, powinniśmy mieć wszystkie numerki w jednym miejscu, aby nie zapomnieć ich na wyścig. Kolejna ważna rzecz, woda. Na pewno nie jedna, przyda się ich kilka. Zipy, opaski zaciskowe do przymocowania numerka na kierownicy, obcinaczki, aby nie były zbyt długie. Przyda się również nam ściereczka, szmatka, no i papier, który może posłużyć do wycierania roweru, ale nie tylko. W przypadku wyścigów szosowych warto jest mieć ze sobą komplet 4, a nawet 8 agrafek do przypięcia numeru na plecach.
Jadąc na dalsze zawody należy pamiętać o tym, aby zabrać ze sobą prowiant, szczególnie kiedy droga na zawody zajmuje nam kilka godzin. Warto zjeść na 2-3 godziny przed zawodami coś takiego w miarę sytego. Ale o tym wszystkim, co jeść, jak jeść, kiedy jeść, co pić, czego nie pić, będzie w następnym odcinku.
Pakowanie do zawodów oczywiście wykonujemy na dzień przed, aby niczego nie zapomnieć, pakując się bardzo wcześnie rano przed wyjazdem. Ja do tego używam bardzo przydatnej torby, w której mam wszystkie potrzebne miejsca, aby schować cały ekwipunek na wyjazd. W tej części mam torbę na narzędzia. Co zabieram ze sobą? Szmatka, oliwka do łańcucha, nabój, multitool, w którym są naprawdę wszystkie potrzebne narzędzia typu skuwacz, imbusy, torksy, śrubokręty oraz dętka. No i oczywiście łyżki do ściągania opony. To jest mój zestaw narzędziowy. Oczywiście kask, który jest na miejscu, ciężko go przeoczyć i nie zauważyć.
Miejsce na buty. Jeśli chodzi o ciuchy. Oczywiście zabieramy swój zestaw ciuchów startowych składający się z krótkiej koszulki, krótkich spodenek, potówki, skarpet. Jeżeli wybieramy się na zawody, a pogoda ma być dość niepewna, warto wziąć ze sobą kurtkę przeciwdeszczową albo wiatrówkę, kamizelkę i długą bluzę. Nigdy nie wiadomo, jak pogoda się zmieni na zawodach. Warto być wyposażonym we wszystkie rodzaje ciuchów. I tak jedziemy autem, więc warto je wziąć, niż później na zawodach miałoby się okazać, że czegoś nam brakuje. Dodatkowo jeszcze warto wziąć ze sobą rękawki oraz nogawki. W dalszej części mamy ekwipunek związany z rękawiczkami, bufem oraz skarpety. Tutaj jest kieszonka na żele lub batony. W zależności co lubimy jeść na zawodach, warto jeść sprawdzone żele, nie eksperymentować na zawodach. W tej części miejsce na pompkę, opaska do tętna, okulary i naładowany Garmin. Więc to są wszystkie rzeczy potrzebne nam na zawody. Przedziałki w tej torbie powodują to, że nigdy nie zapominam o żadnych rzeczach i śmiało mogę jechać na zawody.
Jedziecie na zawody MTB, pompka do amortyzatorów też może Wam się przydać.
Szczególnie jak macie zawieszenie z przodu i z tyłu. Przyjechaliśmy już z Dawidem na miejsce zawodów. Tak jak widać, jesteśmy ubrani od stóp do głów, rowery mamy złożone. Opowiemy Wam teraz, jak przygotowujemy się tuż przed samym startem. Jeśli chodzi o sprzęt. Pierwsze co, sprawdziłem ciśnienie w oponach. 1,5 bara, 1,7 bara z tyłu. Wszystko się zgadza. Ciśnienie w amortyzatorach również się zgadza. Klamki, hamulce czuć, nie zapadają się. Wszystko powinno być ok. Bidon zrobiony. Nie mam drugiego koszyka na bidon, ponieważ będę startował cross country, wystarczy mi tylko jeden bidon. Garmin naładowany, włączony. Profil trasy używam nie na wyścigach cross country, ale na maratonach używam wydrukowanego profilu trasy z zaznaczonymi miejscami na bufety, na którym kilometrze znajduje się bufet oraz krytyczne miejsca na trasie, czyli początek podjazdu oraz koniec podjazdu.
W podsiodłówce zawsze wożę dętkę, multitool oraz łyżki. Dodatkowo zabieram również spinkę i wentylek. Na wypadek.
Nabój. Pompka i nabój.
Pompkę akurat mam w kieszonce z tyłu, ponieważ nie mieści mi się do podsiodłówki. W tylnych kieszonkach trzymam również żele oraz klucze od auta. To też ważna sprawa, często na zawodach przyjeżdżamy sami, musimy coś zrobić z kluczami od samochodu, tak więc można je zostawić albo w biurze zawodów, albo zamykamy je w kieszonce naszej koszulki. Po wykonanej rozgrzewce, gdy stoimy już w boksie startowym, pamiętajcie, aby skalibrować swój pomiar mocy, tak aby analizy i statystyki były bardzo dokładne.
Ja z kolei dodatkowo jeszcze zabieram nabój. Nie biorę pompki, zazwyczaj biorę nabój CO2 oraz szydełko w razie przebicia, aby zatkać dziurkę. Zawsze korzystam z dwóch bidonów, nawet kiedy to jest wyścig w chłodnych warunkach, z racji tego, że dużo piję. Co do żeli, w zależności od długości trasy, ale tak przykładowo na 2 godziny minimum 3 żele. Na Miękinie wziąłem 3 żele, jechałem ponad 2,5 godziny, brakło mi, także 4 żele by mi się przydały.
Kiedy, Dawid, zjadasz pierwszego żela?
Pierwszego wciskam po 50 minutach, taki mam zwyczaj. Każdego kolejnego po około pół godziny, ale też patrzę na profil trasy, tak aby nie wciskać żela w połowie podjazdu, czyli z odpowiednim na przykład wyprzedzeniem, 5 minut wcześniej bądź 2-3 minuty później. Ale staram się 50 minut i później co pół godziny.
Czyli sumarycznie na maraton mega ile zabierasz żeli ze sobą?
Około 4. 4 na maratonach raczej nie jem batonów z racji tego, że mnie bardzo zatykają, a co do żeli staram się korzystać z żeli w formie płynnej. One też mniej podrażniają gardło i są dla mnie po prostu do spożycia lepsze i delikatniejsze.
Oczywiście na bufetach zawsze sięgamy po wodę, jeżeli uda nam się ją chwycić i nie rozlać.
Tak jest.
Zawsze, zawsze lepiej być lepiej nawodnionym niż ma nam zabraknąć naszego bidonu. Także korzystajcie z bufetów, które są na trasach.
Dokładnie. Niekiedy lepiej stanąć, stracić 10 sekund niż odwodnić organizm.
Dokładnie.
Także jak dzisiaj.
Szczególnie w tak upalne dni jak dzisiaj.
Teraz jedziemy jeszcze etapówkę. Podejrzewam, temperatura będzie zbliżona do dzisiejszej, także na pewno będzie wymagany postój na bufetach i tak oceniam, że koło 6 bidonów na jeden etap będzie potrzebnych.
Mhm.
Tak mieliśmy przynajmniej 2 lata temu.
Na etapówce ja dodatkowo oprócz dwóch bidonów w ramie zabieram jeszcze butelkę wody do koszulki, o ile zmieszczę jeszcze ją w koszulce, ponieważ żele, pompka i bidon to jest już spore obciążenie na plecach.
Dla osób mocno pocących się Dobrym rozwiązaniem jest ubranie czapeczki pod kask, która łapie całą wodę, całą wilgoć i powoduje niezalewanie oczów słonym potem. To znacznie ułatwia zjazdy szczególnie. 2 lata temu miałem taką kolizję na Bike Adventure, kiedy właśnie kropelka wleciała mi do oka słona, mrużyłem oczy, rolka, rozwalony łokieć do ścięgien praktycznie, noga tak samo, także od tamtej pory jeżdżę w czapeczce
Jesteśmy już w boksie startowym. Sędzia odlicza minutę do startu. Co powinniśmy zrobić? Sprawdzić, na jakim przełożeniu znajduje się nasz łańcuch. Powinniśmy wybrać przełożenie nie za ciężkie, nie za miękkie, tak abyśmy mogli dość spokojnie, ale dynamicznie ruszyć, więc jest to okolice czwartej, trzeciej, czwartej zębatki od góry, może nawet trochę dalej. Pamiętajmy również o włączonym Garminie. Warto go włączyć play dużo wcześniej, a nie czekać z wciśnięciem playu tuż do strzału pistoletu, ponieważ to może nas zdekoncentrować, możemy zrobić jakiś dziwny manewr, przewrócić się albo zahaczyć o kogoś innego. Powinniśmy pamiętać jeszcze o skupieniu. Skupmy się tylko i wyłącznie na wyścigu, nie rozpraszajmy się, nie dekoncentrujmy, nie spuszczajmy powietrza, nie szukajmy nerwowo, nie sprawdzajmy nerwowo ciśnienia tuż przed samym startem, ponieważ może być to zgubne, możemy spuścić całe powietrze z kół. Także nie kombinujmy przed samym startem, nie eksperymentujmy, skupmy się tylko na wyścigu.
i na bezpiecznym starcie. Marcin sporo powiedział, jak przygotować się do wyścigu MTB. Ja z kolei parę zdań powiem o tym, jak przygotować się, jak ja przygotowuję się do wyścigu gravelowego. Mam rower gravelowy. Tak, zawsze na wyścig gravelowy mam 2 bidony. W tym teraz akurat w dzisiejszym ustawieniu to są bidony 0,7, ale w przypadku, kiedy jest powyżej 20 stopni, te bidony wylatują i wlatują bidony 1-litrowe. Ramę mam dużą, także przestrzeni jest spokojnie litrowe bidony w tej ramie się mieszczą. Dodatkowo należy pamiętać, że wyścigi gravelowe to często 150, 170, 200, 220 km jak Gravel Attack rok temu, gdzie startujemy wczesnym rankiem, ale wracamy często po zachodzie słońca. Dlatego w zasadzie w ciemnościach. Dlatego co warto wziąć? Warto wziąć oświetlenie. Z tyłu konieczna lampka migająca, pulsująca. Z przodu również oświetlenie, które jednocześnie spowoduje, że auta nadjeżdżające z naprzeciwka będą nas widzieć, ale też spowoduje oświetlenie drogi, którą jedziemy. Dodatkowo, tak jak wcześniej powiedziałem, te wyścigi jedzie się 10-12 godzin, niekiedy mniej, niekiedy jeszcze więcej.
Kieszonki mogą nie pomieścić całego jedzenia, które chcemy wziąć ze sobą. Ja, jeżeli chodzi o jedzenie, biorę ze sobą zawsze taką torebkę, do której poza jedzeniem jeszcze pakuję, zazwyczaj tu ląduje telefon, cieniutki portfel, ale powerbank. Z racji tego, że Garmin, którego używam, nie jest w stanie przetrwać w trybie nawigacji tych 10-12 godzin. Dlatego takie coś, taka torebka mi się sprawdza. Co niektórzy montują paśniki, to są takie tubki tutaj, do których ładują cały prowiant. Również są stosowane torby podsiodłowe, podramowe, przepraszam, torby podramowe, do których mieścimy wszystkie akcesoria, ale one mają jeden mankament. Jak dla mnie nie pozwalają wcisnąć dużych bidonów. A ja wolę pić z bidonów niż na przykład z plecaka, z bukłaka. Dlatego nie stosuję tego typu rozwiązania. W podsiodłówce mam najpotrzebniejsze rzeczy, czyli podobnie jak Marcin w MTB, dętka, pompka bądź nabój, łyżka. Podczas wyścigów gravelowych zabieram dwie dętki, drugą zazwyczaj montuję w tym miejscu. Nie mam jej akurat dzisiaj, ale to jest miejsce na drugą dętkę. Chyba tyle. No, łańcuch musi być odpowiednio nasmarowany, bo pamiętajmy, że gravel to często jazda po piachach, po terenie, w którym się kurzy i łańcuch, przełożenie, łańcuch, cały układ napędowy mocno dostaje w tyłek. Ciśnienie sprawdzamy wcześniej, w zależności od tego, po jakim terenie się poruszamy. Oczywiście no, rower musi być sprawny, ale to nie będę teraz o tym mówił, co należy sprawdzać. Myślę, że każdy wie. Chyba tyle.
Przygotowanie kondycyjne do zawodów to nie wszystko. Abyśmy odnieśli pełny sukces na zawodach, musimy pamiętać o szeregu szczegółów, które tworzą całość. Tak jak wspomnieliśmy, należy odpowiednio dobrze przygotować sprzęt, odpowiednio dobrze przygotować siebie, odpowiednio dobrze przygotować się mentalnie do zawodów i oczywiście skupić się tylko i wyłącznie na starcie już w trakcie jego trwania.
Dzięki za obejrzenie kolejnego odcinka 1% lepszy.
Seria 1% lepszy.
Dzięki za obejrzenie odcinka.
Dzięki za obejrzenie kolejnego odcinka serii 1% lepszy. Czekaj.
I co?
Ale nie, bo chciałem tutaj tego, aby być 1% lepszy, zasubskrybuj nasz kanał oraz zapisz się do newslettera, aby otrzymać checkbox przygotowania do wyścigów. Coś takiego.
I w Mango TV jeszcze się zapisz, też ci coś sprzedam.